Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co ta osoba chce Ci przekazać? Pomyśl sobie o kimś, kto troszkę Ci sen spędza z powiek. Pomyśl sobie o sytuacji, która ostatnio miała między Wami miejsce, jakaś taka ważniejsza. Przybliż sobie energię tej osoby i zaczynamy. Zanim jeszcze rozłożę karty, to bardzo Wam chciałam podziękować za to, że jesteście, za to, że piszecie, lajkujecie, subskrybujecie. Również zachęcam do wsparcia kanału, ponieważ dla osób wspierających będziemy mieć więcej rytuałów. No dobrze, a ja przechodzę do czytania. Zobaczmy. Mam nadzieję, że już wiecie, o kogo chcecie zapytać karty, że już macie tą konkretną osobę na myśli. I sprawdźmy, co ta osoba chce Ci przekazać. Sprawdzimy energię ogólną, zobaczymy, jaka jest energia Twoja, jaka jest energia tej osoby. Energia ogólna. <laughs> Głupiec. Energia ogólna między Wami to jest nowy, beztroski początek. Czujecie wiosnę i ruszacie do przodu. Nie zastanawiacie się, nie będziecie się tutaj bawić w jakieś zastanawianie się i czarne scenariusze. Jesteście na etapie, że wszystko się uda. Jaka jest energia po Twojej stronie? O, paź pentakli. Paź pentakli, czyli też oglądanie spraw, że tak powiem, ziemskich od każdej strony. <laughs> A przypominam, że sprawy ziemskie to nie tylko finanse, ale również ciało i sprawy związane z fizycznością, ciekawość, zainteresowanie i radość z tego, co się ma. <coughs> Jaka energia jest po stronie tej osoby? O, tam jest wieża. Tam jest jakieś wstrząsające wrażenie. Jakieś coś, co powoduje, że to, co było, już przestało mieć znaczenie i teraz jest to, co właśnie przychodzi nowe, coś nowego, więc być może to ty w ten sposób zadziałałeś czy zadziałałaś na tą osobę.
No i w związku z tym jest nowa nadzieja między wami, nowy początek, właściwie nawet jeszcze nie początek, tylko potencjał i szansa, bo mamy tutaj cyfrę 0. Dobrze. No a w takim razie zobaczmy, co ta osoba, co odchodzi do przeszłości, co odchodzi między wami do przeszłości. Arcykapłanka, arcykapłanka, czyli energia takiego łączenia spraw męskich ze sprawami damskimi, bo mamy tutaj dwie różne przeciwności. <clears throat> Z tego mogło połączenie tych przeciwności, z tego mogła być jakaś szansa płodności, połączenia spraw podświadomych ze świadomymi, mądrość i również taka bardzo głęboka tajemnica. Więc kobieca energia i bardzo tajemnicza odchodzi do przeszłości. No a w takim razie, co ta osoba chciałaby Ci powiedzieć w kwestiach związanych z emocjami? Rycerz Pentakli. Rycerz Pentakli, czyli ta osoba chciałaby Ci powiedzieć, że no, nie spieszy się i że no właściwie to cały czas sama pracuje nad tym, co czuje do Ciebie, zastanawia się, myśli. Faktem jest, że trochę spogląda w przeszłość i no, ewidentnie jeszcze właśnie jest ten wpływ tej wieży i no, szaleństwa na razie nie ma w sensie rozbuchanych emocji, ale jest żmudna praca nad tym, żeby zrozumieć siebie i zrozumieć to, co ta osoba do ciebie czuje. A co by ta osoba chciała Ci powiedzieć w kwestiach fizyczności? W kwestiach fizyczności 9 kielichów. Mamy tutaj pana, który siedzi sobie na czerwonym fotelu, jest osobą dojrzałą, jest osobą zadowoloną z siebie i zadowoloną ze swojego życia. I w kwestiach fizyczności ta osoba również nie szuka szaleństwa. Jest zadowolona z tego, co jest, zadowolona z tego, co życie przyniosło tej osobie. I taki poziom spraw fizyczności, który w tej chwili jest między wami, właściwie też nie budzi jakichś takich niepokojów ze strony tej osoby. Ta osoba chętnie się przygląda temu, co jest i jest zadowolona, że jest tak, jak jest.
A co w takim razie ta osoba chciałaby Ci przekazać od strony intelektualnej? Och, za to w kwestiach intelektualnych burzysz tej osobie zarówno sen, jak i dzień, jak i energię dnia. Ewidentnie ta osoba jest przyciągana przez Ciebie niespokojne, ponieważ zarówno to, co mówisz, jak i ewidentnie to, co pokazujesz, jako również Twój sposób myślenia, no, powoduje u tej osoby takie, no być może to jest właśnie to, co również wstrząsa tą osobą. Nie wiem, co ty myślisz, co ty przekazujesz. Zobaczmy, dlaczego. <clears throat> Tutaj mamy 6 mieczy. 6 mieczy również wskazuje na to, że jest jakiś niepokój w kwestiach intelektualnych. Być może ty informujesz tą osobę, że już jesteś gotowa przepłynąć, czy gotowy przepłynąć na drugi brzeg, zostawić to, co jest u ciebie. Ta osoba jeszcze nie jest gotowa, w związku z czym tutaj widzę, że ta osoba jakby trochę jest zaniepokojona tym w kwestiach intelektualnych, co ty przekazujesz i być może to jest dla tej osoby zbyt szybkie. A co w takim razie od strony duchowości? O, mamy tutaj diabła i ta osoba chciałaby ci powiedzieć, że w sprawach duchowości ta osoba nie czuje się, jakby to powiedzieć, spokojna. Ta osoba w kwestiach duchowości czuje się troszeczkę ściągana w dół przez coś. I widzę tutaj, że ta osoba no, ma być może, ale to już pozostawiam tobie. Trzeba tutaj się przyjrzeć, czy nie ma... O, proszę. Być może tutaj coś jest związanego. Ta osoba coś ukrywa przed tobą, czegoś nie chce ci powiedzieć, chociaż co by ci powiedziała, tak, gdyby się zdecydowała powiedzieć, że nie czuje się taką duchowo czystą, otwartą i swobodną i że tutaj prowadzi wewnętrzny jakiś dialog. Może jest właśnie kimś, kto jest w pewnym sensie albo uzależniony od pieniędzy, albo uzależniony od jakichś kwestii, które no troszeczkę, czy uzależniona Czy od pieniędzy, albo od kwestii jakichś, nie wiem, hazardów czy czegoś. I tutaj coś jest, co też tej osobie spędza sen z powiek. Nie może się jakoś duchowo oczyścić. A co w takim razie chciałaby Ci przekazać w temacie materii, spraw materialnych? A tutaj mamy z kolei sąd ostateczny. Sąd, czyli przebudzenie. Właśnie, no to by się nawet w jakiś sposób ze sobą łączyło, bo w sprawach materialnych ta osoba no, podnosi się, dużo tutaj mamy wielki arkan i ta osoba się przebudza, podnosi się, rozpoczyna coś od nowa, więc również tutaj mamy rozpoczęcie od nowa. Tu mamy wieżę, tu mamy diabła, no i odchodzi arcykapłanka i mamy tutaj jeszcze właśnie sąd ostateczny, więc ta osoba w kwestiach materialnych się podnosi z czegoś, co było i no, być może jest to właśnie to, co było. Nie chce ci ta osoba powiedzieć, że jakąś ma tam ciemną tajemnicę związaną z finansami. Może to jest przynależność do jakiejś organizacji była, albo właśnie jakieś kwestie finansowe, o których nie chcę ci powiedzieć. Dołóżmy tu jeszcze jedną kartę. O, nowy początek działania, tak? Czyli no jest tutaj ogień i w sprawach materialnych ta osoba wyrywa się z pewnych jakichś tematów, o których ci też nie powiedziała do tej pory, ale chciałaby ci powiedzieć. A jaka jest rada dla ciebie? Zobaczmy, jaka jest rada dla ciebie. No, przemyśl to jeszcze. Ewidentnie jest tutaj informacja, że świat ci może coś jeszcze podsunąć, że jest tu sporo do obejrzenia i do zastanowienia się. Nie spiesz się. Na pewno rada jest taka, żebyś się nie spieszył i zastanowił się, rozejrzał się czy rozejrzała się dookoła, bo tutaj coś jest takiego, co warto by było lepiej obejrzeć. A jaka jest rada od tych kart? Zobaczmy. Inspiracja i odwaga. No właśnie. Zainspiruj się i odważnie podejdź do tematu. Przemyśl, obejrzyj, tą osobę też prześwietl i wtedy troszeczkę może też rozciągaj w czasie, bo w czasie sporo rzeczy się pojawia. Nie to, co widać na pierwszy rzut oka. No.
Zobaczmy w takim razie, co podpowie nam nasz ciasteczkowy sklepik. Grosz do grosza, a będzie kokosza. No proszę, to ja <laughs> tutaj położę przy tobie. <laughs> To jest twoja rada. Obejrzyj i tą monetę, rozejrzyj się, jeśli chodzi o kielichy i jak już uzbierasz to wszystko, to będziesz mieć więcej informacji, ażeby się zainspirować i odważnie ruszać do przodu. No, a w takim razie teraz zobaczmy jeszcze, jakie są trzy przesłania ze strony kart miłości. Mamy tutaj trzy karty. <clears throat> Wybierzcie tą, która do Was najbardziej w tej chwili przemawia. Mamy kartę numer 1, romans. Kupidyn i strzała Kupidyna została wystrzelona i uderza. Karta numer 2, siła. Instynktownie wiesz, co jest właściwe dla ciebie i masz siłę <clears throat> powiedzieć nie lub odejść w każdej chwili. I zestaw numer 3 i karta numer 3. Krytykowanie się nawzajem tylko prowadzi do dalszego braku poczucia szczęścia. Kochajcie i akceptujcie siebie nawzajem takimi, jakimi jesteście, a wasza relacja magicznie ulegnie transformacji. I jeszcze karta związana z materią i z prawem przyciągania materii. Sam ustalam standardy swojego dobrobytu finansowego. Kiedy już raz uda Ci się osiągnąć, a następnie nieprzerwanie podtrzymywać osobiste zharmonizowanie, możesz być pewien, że odczujesz znaczący napływ pieniędzy. Jeśli oczywiście akurat to jest Twoim pragnieniem. Nie pozwól innym, by ustanawiali Twoje standardy dotyczące tego, ile pieniędzy powinieneś mieć lub też co powinieneś z nimi zrobić lub robić. Jedyną osobą, która może to właściwie określić, jesteś Ty sam.
Zharmonizuj się z tym, kim jesteś naprawdę i pozwól, aby rzeczy, których zapragnąłeś, same wpłynęły do twojego życia. No proszę. Sam ustalam standardy swego dobrobytu finansowego. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam i do następnego razu.